Siemanko. Jestem na serwerze testowym. Właśnie dzisiaj wyszła aktualizacja do tego serwera, która dodała mapkę Stalingrad. Gra ze mną UFO z klanu, który mi właśnie pomoże. Co możemy się spodziewać? Tak ona wygląda jako minimapa. Może tutaj niszczyć już, po części to już jest tak jakby chowak, albo przygotowania do chowaku. Można właśnie budynki niszczyć. Część budynków, ale nie tak, że o, spadają, są gruzy, tylko tak wizualnie. Ogólnie to dla arty jest w miarę fajne, to trochę pomoże arcie. Gdzie? A tam jedziemy. Gdyż zniszczymy ten budynek, arta będzie miała ostrzał. Czego powiedzmy na innych mapach tak nie można robić. To jest właśnie duży plus już na tej mapie. Już zmieniam to rozgrywkę. Oczywiście miałem okazję tutaj rozegrać jedną bitwę randomową, tak się udało. Zjechali aż 15-2, nie? No to wiecie. Myślałem, że coś mi się uda nagrać, a to jednak lipa. Z tego co zauważyłem, to dużo pojazdów właśnie pojechało tutaj, tutaj właśnie na tą plażę. Tu jest dobra miejscowa dla artylerii, bo trzeba uważać, żeby nie oberwać. Pojedziemy dalej. No to tak się ogólnie napierdzielali, nie? Tu jest tory, ciekawe tory. O, zablokowałem się. Jakiś tam stateczek sobie stoi. O, tutaj UFO. Co tu mogę powiedzieć? Tutaj jest... O, to może być nawet fajne, pomocne. Jakiś wieżowy dedek. Źle. Tak, będziemy... Choć może, tu może być ciekawy. Tutaj jak jesteśmy w miarę niscy, możemy tutaj skyscrapa zrobić i tutaj coś próbować. Na wieżę tutaj. Może coś się uda, choć trochę kadłub jest widoczny. Coś da się wymyśleć. Jedziemy dalej. Tu góreczki można zawsze zjechać. To ogólnie jest część budynków, to jest zniszczalne. Zobaczmy, czy ten... Tam to zniszczymy, zniszczymy. A, zniszczymy. Jest komin. Pach! Zniszczył się. Widzicie? To już jest postęp. Na przykład na mapach typu Himmelsdorf czy Runeberg takich opcji nie ma. A tu są, to daje nam duże już daje nam duże możliwości do popisu.
Dobra, teraz pojedziemy tutaj. Tutaj może gdzieś arta stać. O, tutaj by mogła stanąć. O, w tym tu miejscu. Ładnie ostrzeliwać wrogie jednostki pancerne. O, widzicie? To się da zniszczyć? Nice, nice. Powiem tak, wrogie jednostki właśnie na randomie zaatakowały nas z tej strony. Dwa czołgi, czy tam trzy. No i to nas kompletnie rozbiło, nie? Tutaj wrogi kap. To się nie zniszczyło, dobra. Tutaj też można bardzo łatwo utknąć, nie? Ta arta też ma, tak jak już mówiłem, pole do popisu też, o. Dajmy na przykład, nie wiem, gdzieś tutaj. Może być tak, że tutaj powiedzmy będzie stał jakiś pojazd, będzie tutaj z kimś walczył, a arta będzie chciała gdzieś stąd strzelać, nie? To powiedzmy przeszkadza, to jakiś czołg to psuje. No i jest ostrzał, nie? Tutaj można wjechać. O, chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Mapka taka fajna, nawet. Brama. Tutaj właśnie te wrogie pojazdy wyjechały, nas zniszczyły. Tutaj przypuszczam, że tutaj już taką taktykę da się zrobić. Pamiętam, że tam gdzieś tutaj stał nasz pojazd, tutaj stał wrogi pojazd, się ostrzeliwali stąd. Ciekawie to wyglądało, walka na pół mapy, a to trzeba też naprawdę uważać, nawet trzeba uważać, nie? Może być nieciekawie. Wiadę, wiadę? A, nie zniszczył budynku, ale dobra. Jedziemy dalej. Tu są jakieś gruzowisko, tory. Ktoś tutaj coś mówił o... Tutaj się chyba nawet wjechać nie da. Szkoda, szkoda. Ogólnie to, co poza tymi torami, z tym pociągiem, co tam stał, to nic ciekawego się nie da zrobić. Teren tak jakby niemożliwy do tego, choć gdzieś tam dało się wepchnąć nawet pojazd. Tak ta mapa wygląda. Co tu by jeszcze powiedzieć o tej mapie? Mapa jest nawet spora. Tu można bardzo dużo taktyk zrobić. Ciekawych pomysłów.
To co tam jest? To ten... Wyskoczymy? A, nie wjechałem. Tak kicha. Dobra. Jeszcze na środku nie byliśmy w ogóle. Trzeba tam wjechać. Jakaś przeszkoda. Jeszcze utknę, no nie wierzę, jeszcze tu nie wjadę stąd. Dobra, trzeba się jednak inaczej tam dojechać. O! Nie, tutaj tak nie przejdziemy. Naprawdę, te budynki bardzo dużo... Dają nam bardzo dużo... Mają znaczenie dla artylerii, nie? Bo im bardziej są zniszczone, to jest większy ostrzał. Tu są jakieś tory, wagony, resztki samolotu. Aha. O, to można nawet zniszczyć, tego nie wiedziałem. Myślałem, że to jest niezniszczalne, ale dobra. A to? Da się? Przypuszczam, że tego się nie da. O. Ciekawe, czy to rozwalę. O. No, mapa nie jest zła, nie? Jak już mówiłem. Były jakieś bloki mieszkalne, przypuszczam. O. O, jakieś okopy. Ciekawe, czy będzie można w tym utknąć. Że te kładki są bardzo wytrzymałe, że utrzymują ciężar pojazdu. A przypuszczam, że to będzie tam... Da się na pewno to ominąć, nie? Da się na to wjechać, na pewno tam nie wpadniemy, nie utkniemy, bo to byłoby trochę lipa. Dalej, co tu ciekawego? To zniszczę? No, dało się zniszczyć. Ale widać, że mapa jest w stylu powojennym stylu, w sensie takim, że bardzo dużo zniszczonych budynków, gruzu leży pełno i ogólnie taka mapa bardzo zniszczona. A tego się nie dało. Czemu? Aha, to jest to tej pewnej wielkości.
Da się zniszczyć. Okej. Co tu takiego ciekawego? Mówię, pełno gruzów, to daje nam dużo możliwości. Te deki tu się znajdą i się znajdą, ten lighty. I ogólnie tu będzie bardzo, bardzo dużo popisu. Dla każdej klasy pojazdów, nie? Bo tu i tu się arta znajdzie, i tu się znajdzie heavy, i się znajdzie magic, i się znajdzie co tam się może znaleźć jeszcze? Lighcik jakiś. No powiedzmy, nie wiem, tutaj stoi moja, tu może stanąć arta. Tutaj stanie arta. I tu będę miał ostrzał na całą mapę wszędzie, nie? Tutaj powiedzmy też stanie jakiś tedek z medem i będą tutaj próbowały się przebić. Albo coś w stylu takim, że nie wiem, tędy heaviki pojadą, będą próbowały się miastem przebić w tą stroną na przykład. Light zrobi spota, tutaj pojedzie, o, za daleko, tutaj pojedzie, zawróci, cofnie się. Tutaj zrobi spota, tutaj. I jak mówię, dużo pola to popisu tu jest, nie? Co tutaj, o. No, bardzo, bardzo fajnie. Tym bardziej, że oni też pomału pod chowaka ten przygotowywują. Te budynki to naprawdę robi wrażenie. Ale póki co to jest na razie taka pokazówka, nie? W stylu nie wpływa na rozgrywkę. Co ja powiedziałem, nie wpływa na rozgrywkę. Oczywiście, że wpływa na rozgrywkę, bo arta na tym zyskuje. Ale tak dla reszty pojazdów znaczy za bardzo wielkiego wpływu nie robi. No poza tym to będzie tyle o tej mapie. No, do zobaczenia. Cześć.